Włosy. U mnie prawie było więcej gazu. O! O! Kurwa, jak lek! Jak lekko, stary! A teraz mi zjedz stąd.
Łatwo, chłopie.
Włosy. Co jest?
Już miałem go puszczać, ale chuj. Powiedz, że chociaż to nagrałeś.
No nagrałem to.
Ojej.
Wyślę ci potem.
Puszczać to szkoda. Jajami, nie?
No.
Gdybym nie miał na dotarcie, to już bym ładował wszystko.
Oponka jeszcze. Tylko na tył wystarczyło.
Ty, na cały dzień powinien mi starczyć, co? Dzisiaj k***kowałem, może starczyć.
Ile masz?
Tyle.
A, a ciekawe ile ja mam.
No mi już się rezerwa zaczyna.
Dlatego ja szukałem, żeby miał przezroczysty bak.
Co to też pizda?
Zaraz jedziemy chyba. Czekaj.
No nie ma tutaj żadnej fajeczki ani nic.
Nie, jeszcze z tyle mam. Dobra, dawaj tam. Daj na niego. Dawaj! Dawaj! Ja nagrywam! O ku... Dobrze. Lekko, co? Lekko, co? No.
Ja pod końcem już się bałem.
Ale się wydaje, co? Że, że taki, że taki wielki.
No wydaje. Ale kurwa, że tak się za słabo napędziłem, ale patrzę, idzie to idzie.
Nie. Ja to dzisiaj pierwszy raz go podjechałem, bo kur... mówię taki wielki, wielki, kur... no bo ja tamte wcześniejsze podjeżdżałem, nie? O ten to raz...
Trzeba powiedzieć.
<laughs> No dobra, to teraz trzeba zjechać, bo tędy to raczej chyba...
Widziałem, że tam można zjechać.
O tam, o, czekaj, zaraz się zaprowadzę. Myślałem, że praca będzie. Kurwa już...
No już tak go lewo, prawo.
U... U mnie prawie było! Patrz, już, już miałem palec na tym, już miałem wyłączać.
Już miał wyłączyć nagrywanie.
Tędy?
Lecę. Lecę na połowę.
No dobra. To dobra, jest, nara. Kurwa, jaki głośny. Jezu! Daj mu! Nie da rady. Da rady to odpowietrzyć teraz?
Nie.
O.
Nie mam płynu. Jak ci odpowietrzę?
O kurde. No lipa tak jeździć w terenie.
No lipa, ja mówię, że coś jest nie tak. Ja to gazem manewruję, szybko nie jeżdżę. Działało, ale się zapowietrzyło, tylko siadłem, mówię, coś mi tego hamulca brakuje. No skąd ci wezmę, jak nie mam? Ja nie wożę płynu z sobą na zapas hamulcowego.
No dobra. Hamulec mi się zapowietrzył. O. Zbawienie. Zbawienie. No ten wężyk mi spadł i hamulec się zapowietrzył.
Kurczę. Pompuj.
Działa. To gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? Tutaj chwilę jeszcze?
A możemy gdzieś tam wyjść ogólnie.
To dawaj jeszcze kółko objedziemy, tędy zjedziemy i pojedziemy tam. Ładować!
Dawaj.
Jak coś to mnie łap! Jest. Podjechałem. Ach. Nie spadł. Co, jeszcze raz?
Nie, bo to trzeba <laughs> nogo, nogo go odrzucić, a ty żeś tak, motor tu, a ty tam znowu.
A po co ja go ciągnąć?
Nie, nie.
Ale on na piach poleciał, bo tam piachu jest. Miękkie lądowanie miałem. Co tam?
Nic, aby chłodnica cała tylko była, wiesz, bo ona już tyle dostała.
Nie, bo on na kierownicę poleciał.
I znowu pogięta jest z tej strony, wiesz? To po którymś dzwonie, bo tu jest wygięty uchwyt przy chłodnicy.
Dobra, jedziemy.
Droga.
Ja myślałam, że się coś przygniecie ten motor.
Ach, ten motor.
Jak lecisz sam.
<laughs> Dobra, to jedziemy tam na tą piątkę i... Tędy też niby dojedziemy, ale dobra. Dawaj szybciej, żebyśmy nie czekali na ciebie. Kiera mi się skrzywiła.
Laga?
Kierownica!
Aha.
Czekaj, o drzewo.
Pomożesz? Kierę mam krzywo. Poszła mi na tym podjeździe.
Jak chcesz się ustawić? To tak mi w nogę gorąco. Ten tłumik.
A to co, tak daje ci tak?
No to on płomieniem wali.
No mi też wali, ale też tak. Próbowałem od drzewa. To muszę tak o. Utrzymasz?
No dobra. Myślałem, że powoli będziesz robił.
Nie po tej. Czekaj, weź prosto. No nie, jeszcze k***, nie pójdzie. No.
Jak ty to wygiąłeś?
Nie mogę, spróbuj pierdolnąć z kopa.
Którą?
Yy.
To?
Tak, czekaj.
Nie trzymasz?
Dawaj.
Jak ty to powyginałeś?
Nie wiem. Dobra, to to ch... jest. <laughs> Ja anwary. Dobra, jedziemy z tą krzywą. Znaczy zobaczysz, czy może coś naprost, na, naprostowałeś. Mówię, że już wiem, którędy.
A, no to jest.
No to dawaj. Jedzie ona? Jedzie ona? Gdzie ona jest?
Widziałem, widziałem, że za nami jechała, a tyle, tyle nie.
Coś jedzie. A to samochód.
No.
O, jedzie. No za samochodem jechała. To tu. To tu. <laughs> Nie ma dużo, ale...
Pola.
Jeszcze raz.
Dosłownie blisko pola.
No, da się radę. Jeszcze nie posione.
Kurwa, już mnie noga boli.
Pa, jeszcze nie posiane.
Czyli co?
<laughs> Czyli co, no. Nie można skakać.
Co, wymianę robicie?
Ej, no bez kitu możemy. Dawaj ten podjazd!
O kur... Hamulca znowu nie mam. Mówię, że hamulca znowu nie mam.
Hamulca nie ma?
Znowu.
Co, jest?
No raz jest, raz go nie ma.
Będziesz gdzie indziej się zamontować. Głębiej się zamontuj.
No będę musiał, gdzie ty masz?
Ja?
A, tak o masz, tu.
No to i jeszcze.
Przy tych. To tu se zamontuję, na tą tą se wezmę od, od paliwa.
No i dalej. Bo ty nogą to trącasz, tak?
No, dobra. Nie ma co, trzeba jeździć. Co tam? Zamieniamy się kaskami, żebyś ponagrywała coś?
Ale twój będzie za luźny na mnie.
Tak?
Za luźny będzie.
Ajajaj. Spytam go, czy się nie chce zamienić. Zamieniamy się chwilę?
Tylko dosłownie, tu wali ciepłem i to dobrze.
Dobra, no. Masz? Ty, twój to jakiś taki... A, bo ty masz kopkę, ojoj.
Co?
Ojoj, masz kopkę.
Mocno.
U, jak to chodzi? Jak to dobrze chodzi? Jebany, ale lekki. Co tam?
Hamulców nie ma.
No nie ma tylniego, nie wiem, o co chodzi. Jest?
Jak się podpompuję, zapowietrzony układ ma.
No. Ej, ale to chodzi. U, o to. Zajebiście.
A jak ciepło, ciepło w nogę daje, też dobrze.
Ale ładnie chodzi, pierdolony. Lek, lekko. Zrobię rundkę i się zamienimy.
Co?
Zrobię jeszcze rundkę i się zamienimy. Co?
Dało mi się na Pojechać!
Tak? Dobra, zaraz, czekaj. Co, zamieniamy się?
No?
Zamieniamy się? Ale lekki twój. Ej, ogólnie ty masz w gaźniku czy w trysku?
Gaźnik.
A, ale ładnie chodzi. Przylewa go. Mojego trochę przylewa.
Bo chłop coś w gaźniku wymieniał.
O, ale ładnie.
Bo już tam były te, te. Jeszcze i chyba wymienił on na...
<laughs> Ta się uczy na kole jeździć.
Jak ja?
W jej opono będzie pójdziesz. On tak dobrze ciągnie. Więcej gazu!
Ty, faktycznie jest krzywo kierownica. Chyba przez półkę.
No. No. O.
Ale tu jakiś niższy się wydaje.
Nie wiem.
Jak tak teraz się...
Twój węższy się wydaje. Ale leciutki kur... Ty jak skakałem tutaj, bajka.
Bajka, mnie znowu poderwało e, do góry, e, bo kurwa, kurwa złożyłem. I wylądowałem na polu, bo kurwa miałem, że nie ma hamulca. Jakiś niższy. Nie, jest niższy. Ja nie mogłem, nie mogę w tym tak stopy postawić.
Może miętszy jest. A twój twardy jest faktycznie.
No, dupa boli, kurwa, gdzie teraz
No, to jest to, to wyreguluj. Teren on musi być mięciutki.
To będę musiał sobie podregulować.
No.
Twój to nawet nie, nie czuć tych dołów, a tutaj kurwa bolo.
Widziałeś?
Tak, ale ty źle robisz trochę, weź daj. Zobaczę, czy to na piachu idzie, na pewno idzie, nie?
Idzie, ale ręce bolą.
Idzie, tylko musisz... O tak o, patrz, więcej gazu.
O, więcej gazu!
A. Dobry. A ręce mnie już bolą.
Nagraj to!
Co?
To dlatego. A, trzeba zespawać.
No co, zaspawać.
<laughs> To bardzo tak masz, czy to tylko dziurka taka tylko?
A nie wiem, ja tego nie rozwijałem.
No, zakrył jak sprzedawał.
No, zawinął y, to, ku... po bucie wali, jak powalony, ci, tak gorąco.
O! Dobre! Nagrałem!
Jedziemy?
No, a gdzie ty chciałeś jechać?
No nie, chciałem spróbować przez oponę skoczyć, ale ch...
Dawaj.
Nie, nie wyjdzie, teraz mi nie wyjdzie. Te, jak teraz powiedziałem, to mi nie wyjdzie.
Było skakać.
Kur... ale...
Ty, ja to nie wiem jak podejść do tego bardzo, ale... <laughs> Aj. Co, gdzie jedziemy teraz?
Nie wiem, teraz mieliśmy w tamtą jechać, a tak teraz...
No to co, zostajemy. Jedziemy skakać przez oponę.
Co?
Przez oponę.
Tak.
O. Uuu. Ja spróbuję.
Nie no, jak ci to się uda, tylko musisz centralnie na środek, bo mnie na bok zniosło.
Ja muszę przestać.
Ej, cięż... Nie wiem jak do tego się zabrać totalnie.
Ja też nie wiedziałem, spojrzałem na to, a chuj.
Na snapie czy aparat?
Jak ci lepiej?
Słyszysz, ale daleko nie, pole, nie, nie polecisz, tylko o drzewo zahaczysz.
No ja wiem, tylko kur... ja nie mam... Masz pod spodem ten?
Nie?
A, ja też.
Dobra, dawaj.
Ja, my, ja myślałem, że mam.
<laughs>
Dawaj.
O kur... <laughs> Ale weszło, co? Do, dobrze to wyglądało?
No?
<laughs> Kur... Ej, fajne. Po...
Centralnie tylnią oponą prawie nie dotknąłeś.
Tu! <laughs> Pokażę jeszcze raz. Wyślij mi to, zapisz to. A, zapisałeś, dobra. Czekaj.
Dobra, jak ci się udało to, to dawaj to.
Ty.
Nie, to nie dla mnie takie. A ty strzelałeś z klamy albo coś? Tutaj przed tym?
No.
A, to, to ja też, no. Bo z gazu to by mi się zalał. Dobre. Dobrze było. Jaja nie bolą?
Nie.
<laughs> Ależ to, teraz ty.
Nie, ja widzę, jak was wywija.
Ale fajne.
No nie mam, że nie nagrała.
Nagrałam.
Nagrała. Potem ci powysyłamy.
Yy, w sensie wysłałam mu jak coś. To zapisz na czacie.
To już wiemy jaką oponę robić na tor.
Ja tutaj jak już podejrzewałem, to już zwątpiłem, ale jakoś poszło.
<laughs> No ja to samo.
Tymczasem drzewo na przeszkodzie.
Ale wylądowałem.
No.
<laughs> Nie no, dobrze było.
Ale jak go szarpnęło do przodu.
Za małą prędkość miałem. Co to?
Co paliwo?